Rok 2040. Internet stał się największym rynkiem pracy w historii ludzkości. Miliony ludzi codziennie zarabiają w wirtualnych biurach, a ich portfele zasilają cyfrowe waluty, których dziś jeszcze nie znamy. Ale ta rewolucja zaczęła się w czasach, w których żyjesz teraz. Eksperci przewidują, że za 15 do 20 lat większość transakcji finansowych przeniesie się w pełni do internetu. Sztuczna inteligencja stanie się Twoim osobistym doradcą finansowym, a cyfrowe rynki pozwolą inwestować w projekty na drugim końcu świata w czasie krótszym niż mrugnięcie oka. Zniknie pojęcie etat. Zamiast jednej wypłaty, każdy będzie posiadał cyfrowy portfel, w którym równolegle pracuje kilkanaście źródeł dochodu. Brzmi jak science fiction? W rzeczywistości wiele z tych metod istnieje już dziś. Inwestycje w aktywa cyfrowe, automatyczne systemy zarabiania, handel wiedzą online to fundamenty, na których budowana jest przyszłość. Różnica jest taka, że w 2040 roku to nie będzie opcja, tylko codzienność. Analizując obecne trendy, można wskazać trzy filary przyszłego zarabiania. Pierwszy. Automatyzacja finansów, Twoje pieniądze będą pomnażane przez inteligentne algorytmy. Drugi. Cyfrowe aktywa i globalne rynki. Od wirtualnych nieruchomości po tokeny odzwierciedlające realne dobra. Trzecie. Tworzenie wartości online, treści i produkty, które generują mikropłatności i subskrypcje bez końca. Każda wielka zmiana zaczyna się od małych kroków. To, co dziś wygląda jak eksperyment, jutro może stać się podstawą światowej gospodarki. Spójrz na pracę zdalną. Jeszcze niedawno była dodatkiem, a dziś jest codziennością milionów ludzi. A teraz wyobraź sobie, budzisz się rano. Na twoim zegarku pojawia się raport, ile zarobiły twoje projekty w nocy. Jeszcze przed śniadaniem zakładasz okulary wirtualnej rzeczywistości i łączysz się z zespołem. Ktoś z Japonii, ktoś z Brazylii, ktoś z Europy. Razem pracujecie w cyfrowym biurze, gdzie hologramy i interaktywne ekrany zastępują tradycyjne sale konferencyjne. To właśnie tak wyglądają spotkania przyszłości, globalne, dostępne z każdego miejsca o każdej porze. I to nie jest już marzenie garstki specjalistów. To rzeczywistość milionów ludzi, którzy odkryli, że internet stał się największym pracodawcą w historii. Twój głos może zostać użyty przez sztuczną inteligencję do dubbingu reklam w Azji. Twoje zdjęcia mogą zasilać wirtualne galerie sztuki. Twoje pomysły trafiają do firm na drugim końcu świata. Płatność natychmiast, bez banków i pośredników. Nie musisz być ekspertem od giełdy czy kryptowalut. Wystarczy ciekawość i odwaga, by zrobić pierwszy krok. Tak samo było z początkiem internetu. Ci, którzy uwierzyli wcześniej, dziś są liderami całych branż. A teraz każdy może stworzyć swoje mikroimperium online.
Twoje umiejętności mogą zamienić się w cyfrową wartość, bo internet 2040 nie pyta o CV, on nagradza pomysły, które mają znaczenie. W kolejnym odcinku odkryjemy, które z tych metod mają największy potencjał i jak możesz zacząć korzystać z nich już dziś. Bo przyszłość zarabiania w internecie zaczyna się teraz, a pytanie brzmi, czy będziesz wśród tych, którzy ją tworzą, czy tylko wśród tych, którzy się jej przyglądają.